Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś przybliżę Wam opowieść o kobietach, które przez wieki były obecne w codziennym życiu ludzi mieszkających na polskiej wsi i nie tylko. Były obecne po cichu, na marginesie oficjalnej historii, a jednak bez nich trudno wyobrazić sobie życie wielu społeczności. Chodzi o znachorki, zielarki, szeptuchy, kobiety, które pomagały, leczyły, chroniły, kobiety, które nazywano też wiedźmami. Warto się na chwilę zatrzymać przy samym słowie wiedźma. Dziś kojarzy się ono z czymś mrocznym, negatywnym, czasem groteskowym. Ale źródło słów jest zupełnie inne. Wiedźma to ta, która wie. Wiedźma pochodzi od wiedzy, tej dawnej, intuicyjnej, przekazywanej ustnie, nieraz przez całe pokolenia. To kobieta, która zna cykle przyrody, która wie, kiedy i jakie zioła zbierać, która rozumie symptomy choroby i potrafi odczytać emocje z twarzy drugiego człowieka. To także kobieta, która zna znaczenie słów, symboli, znaków i potrafi je tłumaczyć. Przez setki lat znachorki były filarem opieki zdrowotnej na wsi. Zanim pojawili się lekarze, zanim medycyna została zinstytucjonalizowana, to właśnie do nich szło się po pomoc. Gdy dziecko miało gorączkę, gdy krowa przestała dawać mleko, gdy poród się przedłużał albo gdy kogoś dręczył lęk lub bezsenność, wtedy wzywano znachorkę. Często były to starsze kobiety, które już wychowały własne dzieci, miały doświadczenie i spokojne dłonie. Ich dom pachniał suszonymi ziołami, dymem ziołowych kadzideł, naparami z pokrzywy, rumianku, piołunu i dziurawca. Znały nie tylko rośliny, ale i rytuały. Wiedziały, że leczenie to nie tylko fizyczność, ale też emocje, duch, lęk i wiara.
Znachorki działały intuicyjnie, ale nie przypadkowo. Ich wiedza nie była magicznym wymysłem, lecz efektem pokoleń obserwacji i praktyki. Wiedziały, kiedy zbierać zioła, żeby miały największą moc, nie tylko ze względu na porę roku, ale też fazy księżyca. Wiedziały, że choroba duszy często przychodzi przed chorobą ciała i potrafiły z człowiekiem rozmawiać, wysłuchać, czasem tylko przy nim być. Nie były lekarkami w dzisiejszym rozumieniu, ale spełniały ich rolę. W czasach, gdy opieka medyczna była niedostępna albo zbyt droga, to one ratowały życie. A mimo to, lub właśnie dlatego, zaczęto je traktować z podejrzliwością. Kobieta, która znała się na ziołach, miała wpływ na ludzi i nie bała się mówić własnym głosem, stawała się niewygodna. I tu właśnie zaczyna się dramatyczna przemiana ich wizerunku. Z czasem, zwłaszcza pod wpływem Kościoła i władzy państwowej, kobieca mądrość zaczęła być utożsamiana z zagrożeniem. Znachorka, która kiedyś była opiekunką, zaczęła być postrzegana jako ta, która rzuca uroki. Ta sama kobieta, która ratowała dzieci, mogła zostać oskarżona o ich zabieranie. I tak powoli zaczęto budować mit czarownicy. Nie tej, która wie, lecz tej, która szkodzi. Bardzo często tą winną była właśnie wiedźma, czyli kobieta, która wiedziała za dużo. Warto jednak zaznaczyć, że w Polsce skala procesów o czary była znacznie mniejsza niż w wielu krajach Europy Zachodniej. Podczas gdy w całej Europie od piętnastego do osiemnastego wieku przeprowadzono około osiemdziesięciu tysięcy procesów o czary, z czego około trzydziestu pięciu tysięcy zakończyło się egzekucją, w Polsce liczby te były zdecydowanie niższe. Szacuje się, że w naszym kraju w tym samym okresie odbyło się około ośmiuset sześćdziesięciu siedmiu procesów, w których oskarżono łącznie tysiąc trzysta szesnaście osób, głównie kobiet.
To ogromna różnica, szczególnie jeśli porównamy to na przykład z Niemcami, Szwajcarią czy Francją, gdzie polowania na czarownice przybrały o wiele bardziej brutalną i masową skalę. Procesy o czary w Polsce rozpoczęły się stosunkowo późno, bo dopiero w drugiej połowie siedemnastego wieku. Mimo to trwały dość długo. Formalnie zakończono je dopiero w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy władze zakazały przeprowadzania sądów czarownic. Co ciekawe, pojedyncze przypadki prześladowań zdarzały się jeszcze przez wiele kolejnych lat, zwłaszcza w odizolowanych wsiach, gdzie tradycyjne wierzenia przetrwały najdłużej. Dlaczego w Polsce to zjawisko miało mniejszy zasięg? Jedną z przyczyn może być specyfika Rzeczypospolitej Obojga Narodów, która przez wieki była krajem wielowyznaniowym i wielokulturowym z tradycją pewnej tolerancji religijnej. Kościół katolicki oczywiście miał ogromny wpływ na życie społeczne, ale nie wszędzie i nie zawsze w takim samym stopniu. W niektórych regionach ludzie mocniej trzymali się dawnych zwyczajów, a znachorka nie była postrzegana jako zagrożenie, lecz jako naturalny element lokalnej wspólnoty. To wszystko pokazuje, że polska historia czarownic była inna niż na Zachodzie. Mniej dramatyczna w liczbach, ale nie mniej symboliczna. Bo nawet jeśli ogień stosów nie płonął tu tak często, to strach i napiętnowanie potrafiły palić równie mocno. I mimo że dziś nie palimy już nikogo na stosie, echo tamtych czasów nadal pobrzmiewa. Współczesne kobiety, które żyją w zgodzie z naturą, które ufają swojej intuicji, które praktykują medycynę naturalną, nadal bywają wyśmiewane, spychane na margines, traktowane z pobłażliwym uśmiechem. A przecież to, co kiedyś było nazywane czarami, dziś coraz częściej wraca w postaci fitoterapii, medycyny holistycznej, psychoterapii, uważności. Znachorka z polskiej wsi staje się symbolem mądrości, którą próbowano wymazać, ale która przetrwała.
Bo prawdziwa wiedza, ta, która rodzi się z obserwacji, doświadczenia i serca, nigdy nie ginie. Może być zapomniana na chwilę, może być prześladowana, ale zawsze wraca. Tak jak wraca pamięć o kobietach, które przez wieki były opiekunkami, uzdrowicielkami i przewodniczkami. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli ten odcinek Was poruszył, podzielcie się nim z kimś, komu również może dać do myślenia. Zapraszam Was też do komentarzy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!